Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was na kanale Wuber. W tym odcinku opowiem Wam, czym jest linia kroplująca i czy warto ją mieć w swoim ogrodzie. Zapraszam na ten odcinek. Linia kroplująca to nic innego jak system nawadniania i możemy mieć automatyczny lub taki ręczny, prosty, który ja Wam właśnie za chwilę pokażę. Dlaczego w ogóle warto mieć tą linię kroplującą w swoim ogrodzie? W dzisiejszych czasach, kiedy jest naprawdę bardzo sucho, rzadko kiedy pada deszcz, potrzebujemy, aby nasze rośliny dobrze rosły i do tego jest nam potrzebna woda. A taki system właśnie kroplujący delikatnie rozkłada wodę właśnie bardzo nisko przy korzeniach samych rośliny. Nie trzeba podlewać zraszaczem, bo przez zraszacz, wiecie, jeżeli podlewacie jakiekolwiek rośliny, to one po prostu, ta woda osiada się na nich i może powstawać na tych roślinach choroby grzybowe. Linia kroplująca dodatkowo zaoszczędza nam mnóstwo czasu, ponieważ my ją podłączamy i zostawiamy akurat ten system na godzinę czasu i samo się podlewa. Kupując linię kroplującą, każdy producent podaje, ile z takiego jednego kroplownika wychodzi wody w ciągu godziny na przykład i przy jakiej ilości, jeżeli macie ciśnienie wody na przykład 1 bar. U mnie to akurat jest 2 litry na godzinę, więc jeżeli ja sobie włączę takie nawodnienie w ogrodzie, to wiem, że przez każdy kroplownik wychodzi mi 2 litry wody pod jedną roślinkę, z każdego tego kroplownika, więc mogę sobie szczegółowo doprecyzować ilość wody pod każdą roślinę, ile ona potrzebuje. Więc na przykład wiem, jeżeli hortensje są roślinami, które potrzebują dużo więcej wody, to mogę takie na przykład nawodnienie sobie wydłużyć. A na przykład do roślin, które tolerują stanowiska bardziej słoneczne, mogę sobie na przykład skrócić ten czas podlewania do pół godziny. Ja wybrałam sobie zestaw linii kroplującej, dlatego w tym zestawie mam tak linię kroplującą, to jest to. Mam też elementy do niej potrzebne, czyli na przykład kolanka, to jest kolanko. Tutaj mamy taki złączkę. No i przede wszystkim kranik, bo to jest bardzo ważne, aby mieć, bo to jest początek Waszej linii kroplującej. Dodatkowo są też szpilki, dzięki którym mocujemy do podłoża tą linię kroplującą, po to, aby się nam nie przesuwała. A w pierwszej fazie to jest ważne, ponieważ ona jest złożona, więc aby się ładnie uleżała na glebie, potrzeba właśnie ją dobrze przymocować do ziemi. Podstawowe informacje już macie, teraz możemy przejść do działania. I tak, bierzemy sobie linię kroplującą i co ważne, zaczynamy od miejsca, które mamy najbliżej albo zbiornika na wodę, albo kranu. U mnie będzie tutaj, ponieważ tędy sobie pociągnę ten wąż zwykły ogrodowy, do którego będę się wpinała. Taką linię łatwo jest rozłożyć, jeżeli nie mamy żadnych roślin na rabacie, ale tak jak tutaj u mnie, trzeba się trochę pogimnastykować, aby to ładnie rozciągnąć. Jeśli będziecie mieć taką sytuację jak tutaj, że się lina Wam po prostu pognie, wystarczy wziąć dwa palce i mocno przycisnąć, ona się Wam rozprostuje. Wyglądają kroplowniki. I teraz ważne, jak zakładacie szpilkę, aby po prostu sobie ich nie zatkać, tylko obok założyć tą szpilkę. Tutaj zakończyliśmy jakby jeden odcinek, ale ja chcę sobie poprowadzić tą linię jeszcze tam dalej pod rododendrona, który potrzebuje wody więcej. Dlatego taki wąż, taką linię kroplującą możecie spokojnie sobie puścić na tą, czy na przykład ją też opleść wokół, gdybyście chcieli jakieś rośliny. I pociągnę sobie aż tutaj do końca.
Jak obcinamy taką linię, ważne jest, aby ją po prostu obciąć prosto, nie pod ukosem, więc tniemy ją prosto. A dlaczego? Zaraz Wam pokażę. Ponieważ gdyby to było pod ukosem, wkładając to, woda by Wam tu uciekała. To musi być równo wszystko do samego końca wciśnięte. U mnie to jest tyle. I teraz tak, tutaj możecie sobie poprowadzić dodatkową linię, jeszcze jedną kroplującą, a tutaj ciąg dalszy wydłużyć po prostu tą. Ja akurat będę już kończyła, dlatego Wam zaraz pokażę. To sobie wykręcę. No i każdą linię oczywiście trzeba zabezpieczyć właśnie na końcu, aby woda nie uciekała. Ja używam takiej końcówki, nie wiem, korek to może być, albo jakaś zatyczka. I staramy się oczywiście jak najgłębiej to wbić. I teraz tak, taką linię kroplującą możemy zasypać sobie korą, natomiast producent nie zaleca przykrywania jej ziemią, ponieważ mogą zatkać się kroplowniki. A teraz jak sprawić, żeby taka linia kroplująca działała? Potrzebny Wam ten kranik, który zakładacie sobie na początek linii kroplującej. Tylko pamiętajcie, załóżcie dobrą stronę. Tutaj z tym oznaczeniem pomarańczowym będziecie wpinać węża ogrodowego. Kranik w chwili obecnej jest zamknięty. Odkręcamy go, idziemy po wąż ogrodowy i sprawdzimy, czy linia działa. Kupując linię kroplującą mamy do wyboru albo z kompensacją lub bez. Ja wybieram tą z kompensacją, ponieważ mam wtedy pewność, że na całej jej długości mam dostarczoną taką samą ilość wody. Nawet jeżeli jest pod górkę, taka sama ilość wody przepłynie pod każdym kroplownikiem. Natomiast zalecana długość takiej linii kroplującej to jest maksymalnie 100 metrów. Jak widzicie, proces zakładania linii kroplującej jest bardzo prosty. Natomiast jeżeli Wasza linia nie działa, to przyczyną może być przede wszystkim ciśnienie wody, za wysokie lub za niskie, poza tym zatkanie się kroplowników i po trzecie zbyt długi rozstaw linii kroplującej. Jak Wam zostanie taki kawałek linii kroplującej, warto ją sobie zachować, ponieważ można ją później jeszcze użyć na innej rabacie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Czekam na Wasze komentarze, jak Wy sobie radzicie z nawodnieniem w ogrodzie, jakie macie propozycje lub na przykład chcecie coś ciekawego zobaczyć na tym kanale. Ja za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.